Takie miejscówy lecimy. Mamy taką miejscóweczkę, a tu taki obraz. Z tym, że mi się wydaje, że ktoś już go sprawdza. Wiecie dlaczego? Bo zobaczyli tutaj i jak nie ma autora, to mimo, że jest stary, fajny. To jest oryginalny malowany, ale nie ma autora, więc, więc nie wzięli go, ale takie zjawisko hasiokowe, lecimy dalej. Polskie śmietniki dwa tysiące dwadzieścia pięć. Co tu się zaraz wydarzy na tych śmietnikach? Siemanko wszystkim, śmietnikowy artysta z tej strony. Nadchodzę na taką miejscówę, a tu już widzę, widzę potencjał. Zobaczcie. Monitory wyrzucają. Ale tam w ogóle jest jakiś crash test. Samolot. Co z Lego. Mega dosłownie. Patrzcie, wyrzucili taki stary samolot z Lego. My to wszystko powyjmujemy. Powiedz, o, w środku jeszcze ludziki jadą. Ale jadka. Samolot z Lego wyrzucili. Co oni wyrzucają na te hasioki? Masakra. I, I mało tego, ja tutaj dlatego nagrywam, bo ta miejscowa jest konkretna, bo oni tutaj wyrzucili tak jakby Porsche z Lego całe. Masakra. A to nie wiem, jakieś tam fajne rzeczy, dlatego już zobaczymy to komisyjnie, co oni tu wyrzucili. E, mamy ładną pogodę. Jaka pogoda jest u was? Mamy śliczną pogodę. Słonecznie. Przed majówką naprawdę wyrzucają sporo. Tam już bateria jest, masakra kontener, czyli remont w połączeniu, tylko musimy wygrzebać te wszystkie klocki, kurcze Lego stąd właśnie. Jakieś teczki, nie wiem czy to, to jest od Lego, to będzie od samolotu, patrzcie, cały samolot, ale jadka. Normalnie cały, calak będzie jeszcze. Cały samolot, całe Porsche. To też od samolotu. Komisyjnie, co to jest? Domek dla ptaków. Zawieszamy? Fajny, hobby flora. Fajny, naprawdę. Weźmiemy, domek też weźmiemy. Co tu jeszcze jest? Syf straszny, kurczę, zrobili crash testa. Nożyczki, nożyczki. Tu jeszcze cyrkiel. Nożyczki, cyrkiel wyrzucili. Co oni tu wyrzucają? Mamy takie coś z Lego, to nie wiem, ale lepiej, żebym to wziął, bo potem będzie, że czegoś nie wzięliśmy. Po kolei to trzeba zrobić. Druga teczka. To może być czarna skrzynka. Choć co, zielona skrzynka może. Zielone skrzynki samolotu. Z Lego Friends muszą być kolorowe, nie mogą być czarne, nie? Także zaraz to już weryfikuję. Silnik cały, silniki, o. Silniki są potrzebne. Bo bez silników to by samolot nie odleciał, nie? O, trzeba trochę przegrzebać, pogrzebać, ale samolot fajny, nie? Zobaczcie. Taki samolocik. Mega wrzucili. Z Lego samoloty. Co tu jeszcze jest? Wszystko. A może nie wierzę. Biżuteria? Nie, to te, te breloczek jakiś. Chociaż, chociaż, tam patrzę. Coś, coś w tych śmieciach się biżuteriuje. Na pewno Ale to jakiś ten. Coś słabego. Nie. Jakieś dziecięce. Czapka z Lego. Wszystko to z Lego chcę wziąć, prawda? Zabezpieczyć. O, jest tu jeszcze z Lego. Ten samolot jest fajny. Może być... O, też ważny, ważny element. Ważny element. Teraz tutaj będzie ten element. Mega. Cały samolot z Lego wyrzucili. Wyrzucili odrzutowiec na śmietnik. I tam normalnie Porszaka. <laughs> Jatka bez trzymanki. Są jeszcze jakieś klocki? Żeby niczego nie przeoczyć, prawda? Dobra. Kiepy. Ale tu już... O, jest jeszcze. Widzicie, jak warto? Warto do końca. I patrz, ile klocków. Jeszcze trzeba będzie raz zrobić. To są skrzydła. Skrzydła tego samolotu. O, brudne, ale się wymyje i będą jak nowe, nie? Że tak powiem. Co oni tu jeszcze wyrzucili? Warto, warto jeszcze raz przejrzeć. Nawet jak już się wydaje, że się wszystko przejrzało. Naprawdę. Ale przeglądamy komisyjnie, no nie? Grzebu, grzebu, grzebu robimy. Ale o, jest jeszcze część. Widzicie, jak warto jeszcze? Elementy samolotu jeszcze wyskakują. Może jeszcze coś zaraz wyskoczy. O, widzicie? Patrzcie, jeszcze to, to. Trzeci raz sprawdzić, czwarty. I zawsze coś jeszcze wyskoczyć może. I prawie... Może będzie cały samolot. Kurde, muszę ręce wymyć, bo w sumie tak za bardzo się nie spodziewałem. A co to? To nie miały być poszukiwania. Chyba nie, nie. Tylko miałem z tym elektro się bawić, prawda? Ale tu też nie, w sumie na pewno nie, nie żałujemy, nie żałuję, bo tutaj mamy kolejne sprzęty do elektro, a ja takiego czegoś nie nagrywałem. Już, już znalazłem cztery laptopy od tamtego momentu, prawda? Ale nawet tego nie nagrywałem, bo, bo, bo ale chyba zacznę znowu nagrywać takie elementy. Mamy? Tak, rozbierzemy go dzisiaj, rozkręcimy. Polecam, polecam serię Też jak o, o odzysku złota. trzydzieści dni odzysku złota. Kto jest nowy na kanale, to może zobaczyć też tą serię. Codziennie coś skubię, jakieś elektro właśnie części. To słabe D V D. Nie ma, nie ma, nie ma tej, jak nie ma tego, prawda, cyfrowego podziału, to to jest te słabsze. Będzie jakieś coś lekkie, no nie? Ale powiem wam, że ten Asus kawał, kawał klocka. Kawał klocka, może coś mieć. Weźmiemy go do porównania. Mamy już Asusa, mamy Lego, mamy, wyrzucili baterię. Patrzcie. Też weźmiemy jakieś kable. Co oni tu wyrzucili jeszcze? Jakieś kable. Fajna, ciężka bateria. Kolejna już będzie. Baterii też nie nagrywam, tak widzicie, widzieliście ostatnio w tym podsumowaniu odzysków w, w tym magazynie pełno baterii, złomu i tego innych, a to też za bardzo nie ma czasu też jak nagrywać. Talerze jakieś powyrzucane tu widzę. Ale talerzy to nie weźmiemy, chociaż sygnatura, pa, ma sygnaturę, ty. Ty, to jest Bawaria, ale jadka, byśmy Bawarię nie wzięli, a to porcelana Bawaria i to Scherzer. Ty, Bawaria, widzicie? Bawaria, ty. Bawarię weźmiemy, to czekajcie. Bawarię weźmiemy. To też Bawaria? Nie. A to też nie. Ale te na dole są bawarskie. Niemieckie talerze wszystkie, tak? Tak, wszystkie bawarskie. To jest porcelana zabytkowa Bawaria. To weźmiemy. Wezmę talerze z Bawarii. Dobra, co jeszcze tu będzie? Także talerze mamy na razie. Mamy to, mamy monitory, wyrzucają. Dobra miejscówka i zobaczcie, co tutaj dalej jest. Jeszcze, co tutaj dalej? Może to użyjemy, tam nic nie będzie, jak myślicie już? Nie chcę za długo przegrzebywać też, przeciągać. O, patrzcie, o, widzicie, już miałem wyrzucić. A jeszcze elementy od samolotu. Kurczę, zawsze to zaskoczyłem. To mnie, to mi mówi, żeby jeszcze tutaj zobaczyć, zobaczcie. Nic nie ma? Chyba już teraz nic, nie? Samolot. Patrzcie, jeszcze byśmy samolotu, no to do tego nie wiem, ale zobaczymy. Znaczy samolot, śmigło. Śmigło, śmigło to całe. No dobra, ale karton, karton by mi się przydał do tego. Tam nic nie wleciało? Dobra, weźmiemy karton, spróbujemy. Tu nic nie ma, tu nic nie ma. Tutaj będziemy... Coś tam jeszcze chyba w zakamarkach może być, nie? Czy nie? Nie, dobra. Mamy karton. Co dalej? Dalej zrobimy może te... Wrzucimy te talerze bawarskie.
Wrzucimy talerze bawarskie. Co dalej? Bateria będzie dalej, no nie? Z tym kablem. O, tak to wyłożymy. Ten karton brudny. W sumie samolot, samolot, gdzie samolot? Może tutaj coś jeszcze będzie, jakieś torby. Tutaj widziałem. Hmm, ale gdzie to Lego? Dobra, będziemy wkładali to tutaj. Zobaczymy dalej, co oni wyrzucili komisyjnie. Zobaczymy torby. I nie wiem z jakiego powodu, dlaczego ktoś wyrzuca. Patrzcie. Porsche? Porsche. Chyba nie będzie nic złego, jak tytuł filmu będzie, że wyrzucili Porsche do śmieci. Masakra. Hm. I części do niego jeszcze instrukcja też jest. Zaraz to zobaczymy. Wszystko. Żeby nie pogubić elementów. Razem tak. <laughs> Z instrukcją. I części do bolida. Też trzeba go złożyć do końca. I będzie Porszak. Jadą! Jadą kontenery, ci zbieramy to, czekajcie, to zbieram, momencik. Dobra, chłopaki pojechali w samą porę, że tak powiem. Trzeba było szybko to zwinąć. Nawet nie zdążyłem jeszcze wam pokazać, a tutaj zobaczcie, spodnie jeszcze takie. Fajne, nawet chłopaki powiedzieli, że fajne spodnie. Nówki. Powiedzieli, że spodnie bomba. Mega. Musiałem zwinąć tego Porszaka. Nowe, nowe spodnie. Musiałem zwinąć to Porsche, wiecie? A to Porsche wyrzucili takie z ledża. Co tutaj jeszcze? O, chyba przejechałem po tym błocie, że tak powiem. E, co jeszcze? Czekajcie, bo te bo chłopaki trochę mi zrobili ten. No nagle wjechali na baz, na, na ten, nagle wjechali, prawda, i, i ten. I zrobili trochę mi, <laughs> mi, mi, mi niewiadomą, prawda? Że tak powiem. Dobra, zobaczmy, co tu dalej wyrzucili, no to hasiok. Tutaj też było Lego, widziałem jakieś, patrzcie, paczki całe. To nie Lego, co to jest? Stadion Liverpoolu. sto czternaście punktów. O kurde, gdzie to kupujesz takie coś? Ale widziałem, że ciężkie. I widziałem, że te wszystkie komplety z Lega byłem zszokowany dosłownie. Byłem z Lega zszokowany. Nie wiem, czy są wszystkie części, jak myślicie, jeszcze potem zobaczę. Ale wydają się być. Cały stadion taki, pa. Ale jadka bez trzymanki. Wszystkie części są chyba. Dobra, jak coś jeszcze sprawdzę tam, żeby nawet najmniejszej części nie przeoczyć. Co oni tu jeszcze wyrzucili? Zaraz wam pokażę, czekajcie. Zobaczymy zaraz, bo ja jeszcze sam nie wiem. Tam mam, spadło te części. Tutaj mamy jakąś karchera.
sto procent. Naładowana bateria cała. Do czego to jest? Co dalej wyrzucili? Zobaczmy. Patrzcie. Ty. A ile złota. Pozłacane cincze. Najwięcej złota. Ktoś wyrzucił takie cincze, że tak powiem, pozłacane, ale jadka chyba. Patrz, ile złota w środku jest. Cała taka gruba, gruba pozłacana śruba. Mega. Dobra, weźmy to. Zobaczmy, zobaczmy. Weźmy te cinczuchy, tu gdzieś spakujmy. Kijek do tego. Kijek do e, robienia zdjęć. Ciekawe, czy dobry, z kablem, ze wszystkim wygląda no dobry. W ogóle te sprzęty Lego, to, to, to mi się wydaje, że to coś, że śmieci nie wyrzucali. Siodło całe. Ale jadko, co oni tu jeszcze wyrzucili na ten hasiok? Całe osłona siodła. Jak, jak boli, to można sobie siodełko położyć. Co jeszcze? Co to jest? Od lampy coś? Stary P R L-u? Do przykręcania od klosza? Takie wiecie, te, te, te doły takie, no nie? Takie z tego... Chociaż, kurde, gdzie to by się przykręcało? Nie wiem. To może jakiś, kurczę, nie wiem co to jest. Jak myślicie? Do czego to służy? Dziwne takie urządzenie. Zobaczmy, co jeszcze tu wyrzucili nam. E, nie ma gdzie położyć tego teraz. Połóżmy tu na, na razie i zobaczmy dalej. O, przydałby się. Czy nie? Nie, myślałem, że ten. Myślałem, że... Myślałem, że odświeżacz, ale to jest nabłyszczacz do liści. Ale cały. Cały jest, także weźmiemy. Też może coś się nabłyszczy, nabłyszczy jeszcze, ale widzicie jak dobrze? Z, jeszcze trochę i śmieciarka by zabrała te wszystkie rzeczy. I by normalnie by wylądowały w kuble. Także uratowaliśmy tyle rzeczy Lega. Co to jest? Co to jest? Poznajecie? Nie wiem, powiedzcie co to jest, ale jak mówicie na przykład co to jest, to też zaznacz-, zaznaczajcie czas, na przykład w tej, w tej minucie, prawda? Żeby nie, też nie było tak, że jest tam srebro czy srebra dużo w odcinku, a ktoś tam, a, a komentarz jest na przykład, że fajny, fajny, fajna, fajny zeszyt, no nie? <clears throat> Czy fajny, fajna czapka. Także, żeby też było wiadomo, to, to możecie dawać też yy, czas i, prawda, w którym momencie. Ale co to jest? To, czy to, to jest? To jest kobiece coś. Tutaj do przypinania, ale dokładną nazwę nie będę strzelał. Co jeszcze wyrzucili? Co to jest? Udiaska, ciaska. Widzieliście co to jest? Jakieś pasy takie. Kurczę, blady. Jaka... Kojarzy pani może co to jest? Co to może być? Jakiś pas treningowy czy coś?
A to co ma tutaj, o czym?
Pani chciałaby taki pas? Potrzebny może?
O broń Panie Boże.
Nie? Rehabilitacyjny, no nie? To...
Możliwe, możliwe, wiesz.
O. Dobra, fajnie.
Ja już nie mam z czego się rehabilitować, <laughs> satara.
Nawet, nawet dla relaksu można.
Nie, dziękuję.
Dobra, weźmiemy jakiś pas rehabilitacyjny. Co tu jeszcze jest? Jakaś gałka, ale ciężka, ty, to może być mosiądz też. Bo ciężka bardzo jest, jakaś kurczę. Wyjątkowa. Wyjątkowa sztuka. Jeszcze kable, klamki. Też. Kabluchy, klamczuchy. Puste, ale fajne. Nie no, puste, nawet nie będę otwierał. Ale fajne, ze świętym Mikołajem takim. Po czym to było? sześćdziesiąt pięć punktów? Fajne. Co jeszcze tutaj mamy? Co to jest? Co to jest? Jakiś, jakiś zasilacz czy coś, nie? Nie wiem, takie coś. Ciekawe, czy da się radę dostać do tej miedzi, jak myślicie? Nie wiem, ale ogromny. Ogromny. Takie cuda wyrzucają na hasioki. Co tu dalej mamy? Ładna, nie? Ładne takie coś. Śliczne. Polskie śmietniki dwa tysiące dwadzieścia pięć. Co oni wyrzucają? Chyba wszystko, tak? Czy coś jeszcze jest tutaj? Nie jest tu jeszcze. Co to? Okładka uniwersalna na książki. Okładki na książki. Fajne. Też fajne znalezisko. O. Gotowa. Prawdziwy chleb poszukiwaczy. Groszówki, pięciogroszówki. O, ale fajne. Będzie też po, po, do, do porozkręcania jeszcze. Co tutaj jest? Tutaj. A nie, jest jeszcze coś, ty, patrzcie. Jakaś skrzynka, ty. Ale pełna. Ty, co tu jest? Ale jadka. A, jakaś biżuteria może? Nie, co to jest? Nie wiem. Chyba nie, tego nie będę brał. Co to? Styler, ale cały. W opakowaniu? Nie. Tak, nieotwierany jeszcze. Nieotwierany styler. Taki. Fajny. Naprawdę ekstra. Weźmiemy. Styler weźmiemy. Co tu jeszcze jest? A, pieniądze. A, łańcuszek jakiś, ty. Co to? O kurde, próba, próba, dawaj. Ty. Coś jest, coś jest, coś jest. Jakieś próby. Co to jest? Co to jest? Nie, białe prześwituje. Co? Moon River? Znacie Moon River? Moon River? Ty, Moon, Moon coś było tu z James Bond, no nie? Ten pistolet może być z Jamesa Bonda, ale jadko, fajny łańcuszek. Ale i tak fajny. Posrebrzany. Możliwe, że jest. Pewnie tak, bo to jest ten, także tak, bo schodzi ten, ten nalot. Także posrebrzany pistolecik. Magnes przyciąga?
Magnes nie przyciąga. Posrebrzany pistolecik taki, ale fajny. Co oni wyrzucili na ten hasiok? Masakra. Polskie hasioki dwa tysiące dwadzieścia pięć. Lecimy z tymi hasiokami, to dopiero chyba zapowiedź. Po majówce będzie, będzie też wyrzucone dużo. Fajny łańcuszek. Kurde, ale szkoda, czy, że, nie, że, nie, że nie złoty. Ale fajny. I co tam jest? Może jeszcze będzie, zobaczymy. Pilocik jakiś. To też weźmiemy. O, o. Micro, micro S D jest? Micro S D, o, pozłacane, patrzcie, jest złotka. Pozłacane rzeczy wyrzucają. To też jest pozłacane tutaj. Gotówki ile? Sorry, że nie powiedziałem, tak by, tak by się obraziły te złotówki, pięćdziesiąt groszówki, że powiedziałem tylko... Dobra, jest dziesięć groszy. Tu jest jeszcze jakiś zaczep, nie wiem, to to może być złote, czy co? Nie wiem, trzeba to sprawdzić, zweryfikować. Od kolczyków, takie od kolczyków, wiecie to. dwa pięćdziesiąt, dwa sześćdziesiąt, ekstra. Karta micro S D. Fajne. Łańcuszki takie wyrzucają. Ekstra. Weźmiemy. A to co to jest? Jakiś taki opaska taka. Opaska z takimi tymi, nie wiem dokładnie co to znaczy. To jest. Ktoś tu chce, ktoś tu chce jechać, proszę, czy co? Wjeżdża? Nie wjeżdża. Dobra, mamy opaskę. Trzeba się zwijać powoli. Także kurczę. Takie coś wyrzucają, takie coś. Co tu jeszcze wyrzucają? Biżuterię, tego nie weźmiemy. To chyba zaraz trochę przełożę, no nie? A tutaj co jest? Kurczę, ubrania. No i takie ubrania. Nie chcę ubrań tak za bardzo wyciągać. Nie wiem, jakaś kurczę, jakieś ubrania. Brudne ręce, mam tam bluza, ale weźmiemy. Sprawdzimy to na bazie. Sprawdzimy to na bazie. Więc co, mamy monitory, mamy takie znaleziska. E, Lega, polskie śmietniki dwa tysiące dwadzieścia pięć. Tutaj nic nie ma. O, korki doszły, widzicie? Ale jabłka. Cały czas dochodzą znaleziska. Polskie śmietniki dwa tysiące dwadzieścia pięć. Życzę wszystkim spokojnej, naprawdę zdrowej, rozważnej majówki. No i co? Miłego, miłego relaksu, miłego spędzania czasu. Będzie pogoda, także korzystajcie. A my lecimy dalej z hasiokami. Komu się podoba tematyka, to zapraszam na kanał i też polecam odzysk złota, bo teraz bardziej się tym, na tym skupiam. Ale do poszukiwań śmietnikowych na milion procent jeszcze, jeszcze powrócimy. Jeszcze zostało dwadzieścia dni odzysku, prawda? Zobaczymy, ile z tego będzie i zobaczymy, jaki kierunek obrać, yy, obrać, obrać kierunek yy, statku. Także zdrowia, Spokojnie w majówkę, uważajcie na siebie i pozdrowienia dla wszystkich. Bieri i lecimy na hasioki. Jeszcze o bucikach nie powiedziałem. Patrzcie, też taka reklamówka z butami. I w tej reklamówie normalnie nowe, nowiutkie, nowe buciki takie, ale jazda. Fajne. Nawet nie wiedziałem. Ten też? Nie, ten trochę użyty. T N T. Tego może nie. Tych nie. Ale te. O ile ten jest dobry, tak, to sztos. Nie zdarte nigdzie. Fajne buty dobre. Ekstra, weźmiemy je. Te buty też weźmiemy. Dobra, to jakoś spakuję i, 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 i lecimy dalej. Tak jest, takie skóry jakby, fajne. Mega.